Dobrze, że Pani zadała pytanie, co robią samorządy. Samorządy rzeczywiście zwracają się do nie tylko Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, zwracają się również do naszego klubu. My z kolei zgłaszamy prośby, dezyderaty do Ministra Obrony Narodowej, ale tam to wszystko po prostu grzęźnie. Oni robią dokładnie co chcą, kiedy chcą i jak chcą. Na pewno tą kwestię Modlina to jest poza tym sprawa historyczna, bo tutaj wartość historyczna tych obiektów jest poza wszelką miarą. Tutaj również minister Dziedzictwa Narodowego i Kultury powinien się w to włączyć. My mieliśmy podobną sytuację u nas w powiecie Krasnystaw, kiedy były sprzedawane historyczne obiekty po cukrowni i nikt nie był tym zainteresowany, ani minister kultury, ani minister gospodarki. Tu w tym wypadku musimy pójść do wyborów dwudziestego trzeciego października, o ile nie będą tam kilka dni wcześniej, i wybrać sobie taką władzę, taki rząd, który będzie reagował na Państwa prośby i będzie naszą narodową wartość chronił. Jeśli są jakieś jeszcze pytania bardziej szczegółowe w tym temacie, to bardzo proszę.
Ja chciałbym, oczywiście tak, chciałbym, żeby to spotkanie jednak było spotkaniem e, rozmowy z posłami, ale jeżeli już jest ta sprawa, to tutaj zabierze głos e, pan Ryszard Gumiński, Gumiński, członek zarządu powiatu, odpowiedzialny za służbę zdrowia, tak krótko Ryszard. I no, chciałbym jednak, żeby tutaj e, rozmawiać z, z panem i posłem Błaszczakiem i Młynarczykiem, ponieważ to są posłowie i mogą w tych sprawach interweniować. Zresztą już poprosiliśmy pana posła o interwencję w tej sprawie. W związku z tym bardzo prosiłbym pytania nie do radnych, ale do posłów. Dobrze. No ja wiem, ale to, to oczywiście możemy zorganizować oddzielnie takie spotkanie, natomiast no, dobrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Otóż, Szanowni Państwo, sprawa służby zdrowia, jak wszyscy Państwo wiecie, jest sprawą bardzo, bardzo trudną i bardzo palącym problemem dla wszystkich, dla nas wszystkich. Prędzej czy później każdego z nas to dotknie. Otóż trzeba na, to, na tą sprawę patrzeć troszkę w szerszym aspekcie, ponieważ Uchwalona w tym roku nowelizacja ustawy o działalności leczniczej tak naprawdę nie jest już furtką, a jest szeroko otwartą bramą do prywatyzacji służby zdrowia. I Szpital Nowodworski z długu prawie ośmiu milionów sprzed kilku lat w tej chwili doszedł do dodatniego wyniku finansowego. Za ubiegły rok szpital wypracował na plusie prawie dwa miliony złotych. I odebrany, tak można powiedzieć, czy przegrany przetarg z lutego tego roku na nocną i świąteczną opiekę lekarską był jakby zabraniem następ kolejnej jakby kolejnej części działalności szpitala, która zostawiała jakieś tam zyski w szpitalu. I tak na to trzeba patrzeć, bo nocna i świąteczna opieka lekarska działała dobrze w Nowym Dworze i mieszkańcy z racji tego, że szpital jest centralnie umieszczony w powiecie i była dostępność do tej opieki i szpital na tym troszkę zarabiał. Więc to poprawiało jego sytuację finansową. Dziwnym jest, że ministerstwo czy, czy Narodowy Fundusz Zdrowia jakby tego nie dostrzegają i jest to nie na rękę. A mówienie, że, że, że jest konkurencja na tym rynku, to tak nie do końca jest prawdą, bo nie ma rozwiązań systemowych, które by gwarantowały nam jakby trudne przypadki do leczenia, te kosztowne, prawda? Ja nie widzę takich rozwiązań. I jakby tutaj y, przypadek ratownictwa medycznego, y, ten, ten najświeższy, jest jakby kolejnym dowodem na to, że znowu zabiera się szpitalowi. Ja już nie będę wnikał tu w jakieś y, czy nieprawidłowości ze strony Narodowego Funduszu, y, które podnosi dyrektor Kończak, dyrektor zespołu, bo nie czas i miejsce, jakby, żeby tu o tym szczegółowo mówić. Natomiast y, sprawa ratownictwa jest jakby to znowu następna część działalności szpitala, która została szpitalowi zabrana. Bo my tak naprawdę według wyliczeń takich naszych własnych powinniśmy ten przetarg wygrać. Czyli firma, powiedzmy tak, szpital, zespół, który działał dobrze, wyszedł z zadłużenia, wypracowywał zyski, funkcjonował, okazuje się, że może szpital nie jako spółka, a jako organ samorządu funkcjonować dobrze, zabiera się te kolejne elementy, te, te, które przynosiły jakiś tam dochód, czyli jakby utrudnia się działalność. I kto na tym najbardziej cierpi? No wiadomo, my, mieszkańcy, prawda?
Ja jakby patrząc na, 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 na ustawy, na, na filozofię ekipy rządzącej i na, na prawo, które zmieniają w zakresie służby zdrowia, nie widzę rozwiązań systemowych, które by gwarantowały nam, mieszkańcom, Polakom, yy, dostępu do, lecz- do leczenia. Ja tego nie widzę. Nie wiem. I może miałbym tutaj pytanie do, do pana posła, mianowicie jak Platforma argumentowała zmianę tej ustawy o działalności leczniczej z kwietnia? Jakie były argumenty ich? I jak argumentowali, jakie to korzyści przyniesie zmiana tej ustawy? Bo słynny artykuł pięćdziesiąty dziewiąty w tej ustawie mówi, że szpital zadłużony ma trzy miesiące na spłatę długu, a później rok na przekształcenie się w spółkę. I tak wracając do początku mojej wypowiedzi, to jest właśnie ta szeroka brama, to nie jest furtka do powszechnej prywatyzacji służby zdrowia, bo tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent samorządów w Polsce jest zadłużonych.
Mam nadzieję, że nie. Panowie będą się mocno sprzeciwiali temu, żeby doprowadzić do prywatyzacji służby zdrowia. A można to tak oceniać. Można tak oceniać, jeżeli szpital radzi sobie, to okazuje się, że kontrakty, jakie miał, chociażby na właśnie pogotowie ratunkowe, na tą pomoc, zostały mu zabrane. O co chodzi? Żeby sobie szpital nie radził. Jak sobie nie będzie radził, no to za bezcen czy za mniejszą wartość ktoś sobie ten szpital kiedyś kupi. I temu się sprzeciwiamy. Bardzo wyraźnie się temu sprzeciwiamy. Co robi w tej sprawie burmistrz? Nie wiem. Nie wiem, co robi w tej sprawie. Powinien się włączyć oczywiście. Władze samorządowe Nowego Dworu, zarówno miasta, jak i powiatu powinny się do tego włączyć, żeby chronić szpital przed właśnie takim upadkiem. Twierdza, to co się dzieje z twierdzą i to, co może się wydarzyć ze szpitalem, to bardzo podobny schemat. Z twierdzą też tak było. Wojsko, wojsko polskie twierdzę opuściło, jest ona w posiadaniu agencji, no i teraz niszczeje, niszczeje. Ale to, proszę Państwa, jesteśmy ludźmi rozsądnymi, przecież zdajemy sobie sprawę, że żaden wujek z Ameryki z walizką pieniędzy nie przyjedzie. A więc to państwo polskie powinno się zająć majątkiem polskim, majątkiem narodowym. Bo jeżeli państwo polskie nie będzie się tym majątkiem zajmowało, no to co, jakieś inne państwo się tym majątkiem zajmie? To inne państwo czy inne firmy będą ten majątek pozyskiwały z korzyścią dla siebie. Proszę Państwa, no, chociażby prywatyzacja, ta nieszczęsna prywatyzacja telekomunikacji polskiej. Firma polska państwowa sprzedana francuskiej firmie państwowej. No to, to jest absurd. To jest absurd. My, jako Prawo i Sprawiedliwość, jesteśmy przeciwni wyprzedaży majątku, bo to nie jest sprzedaż, tylko to jest wyprzedaż majątku. W sprawie e, pogotowia Ja napisałem do minister Kopacz, bo podobna sytuacja jak w Nowym Dworze jest w Mławie, w Ciechanowie, w Płońsku. Tam podobnie ten schemat działa. Ale rzecz polega na tym, że stworzono Narodowy Fundusz Zdrowia. Instytucję w istocie poza kontrolą. Sejm tej instytucji nie kontroluje, samorząd też nie kontroluje. No nikt jej nie kontroluje. Tak? Minister tylko ma wpływ na odwołanie i powołanie prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. I widzicie Państwo, jest to w ten sposób realizowane, że wspiera się, bo tak można by to określić, prywatne firmy kosztem majątku państwowego. A co to oznacza dla Nowego Dworu? No, oznacza to, że instytucja, która zatrudnia sześćdziesiąt osób, prawda? Około osiemdziesięciu, nawet około osiemdziesięciu osób. No kolejna instytucja, która świadczy usługi, ważne, ważne usługi na rzecz obywateli, no, jej przyszłość staje pod znakiem zapytania, więc my zdecydowanie jesteśmy przeciwni temu i panowie są zobowiązani do ostrych protestów. Do ostrych protestów, póki są w Prawie i Sprawiedliwości, nie mogą się na coś takiego godzić. A w skali kraju Prawo i Sprawiedliwość, mamy to zapisane w naszym programie, to zrealizujemy, jeżeli będziemy mieli wpływ na władzę. Likwidujemy N F Z, wrócimy do finansowania służby zdrowia przez budżet. To nie jest tak, że tylko kiedyś w ten sposób finansowano służbę zdrowia. Dziś, na przykład w krajach skandynawskich, w ten sposób służba zdrowia jest finansowana. Jest większa kontrola ze strony rządu. Rząd ma wpływ, parlament ma wpływ na to, jak wydawane są pieniądze. No i też nie może być tak, że tych pieniędzy jest zbyt mało, bo jeżeli jest ich zbyt mało, no to wtedy wprowadzają właśnie tą e, furtką, która już jest w istocie, miał pan rację, taką szeroko otwartą bramą, wprowadzają prywatyzację. O to, o to chodzi. Małe pieniądze w Narodowym Funduszu Zdrowia, no i prywatyzacja. Tylko pytanie, kogo stać będzie na zakupienie tych usług? No, mało kogo. Mało kogo. Już dziś ci, którzy są bogaci, to leczą się przecież w prywatnych szpitalach, a nie korzystają z publicznej służby zdrowia. Także to jest sprawa bardzo ważna i my jako Prawo i Sprawiedliwość nie dopuścimy do tego, żeby wykluczyć społeczeństwo, szczególnie tych obywateli, którzy są średnio i gorzej sytuowani, ze świadczeń medycznych.
Ja z mikrofonu, ja myślę, że mam dość Głos Andrzej Kaczyński, mieszkaniec Nowego Dworu. Ja mam w zasadzie takie pytanie przede wszystkim do pana posła, ale i do Rady Powiatu, bo mówimy o pogotowiu, tylko pytanie, dlaczego musiało dojść do formy przetargu jakiegoś? Dlaczego nie do zdrowej konkurencji? Że firma Folk startuje równo na naszym rynku, na każdymkolwiek rynku w Polsce ze służbą zdrowia, z pogotowiem czy pracującym przy szpitalu. Żeby była zdrowia konkuren- zdrowa konkurencja i wtedy, jeżeli służba ze szpitala się nie sprawdza, okej, wiadomo, rynek, wyeli- społeczeństwo wyeliminuje tych, którzy się nie sprawdzają. I kto, kto za to odpowiada? Ja myślę, że dobrze by było powiedzieć po imieniu, po nazwisku czy po instytucji. Kto odpowiada za coś takiego, że wymyślono przetarg, a nie dano wolnej konkurencji?
No to jest, to jest proste. Narodowy Fundusz Zdrowia i chodzi o pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Narodowy Fundusz Zdrowia to jest nikt. To jest nikt. Konkretnie, kto? Bo ktoś ten Fundusz Zdrowia, Narodowy Fundusz Zdrowia wymyślił, podjął ustawę. Przecież on nie działa tak sobie z kosmosu.
To jest, to jest jedna z czterech reform premiera Tuska. To jest po pierwsze, a po drugie Narodowy Fundusz Zdrowia, prezes tego funduszu wybrany przez panią minister Ewę Kopacz, czyli odpowiedzialność jest jednoznaczna. Rząd premiera Donalda Tuska, minister Ewa Kopacz, która twierdzi publicznie, że wszystko jest w porządku, że ona tak dużo dobrego zrobiła. Gdzie, gdzie to dobro, które zrobiła pani minister Kopacz? Ja tego dobra nie widzę, myślę, że i państwo nie.
To myślę, że może trzeba, żeby posłowie a jakieś argumenty przytoczyli dla społeczeństwa i wskazali, co robią, żeby na przykład takie przetargi się nie odbywały.
Widzi pan, to jest tak, że to jest wpisane w ustawę. Większość w Sejmie ma koalicja rządząca P O P S L. My złożyliśmy w tej kadencji Sejmu w ciągu tych czterech lat dwieście trzy projekty ustaw. Uważa pan, że nasze projekty przechodzą? Kiedy są dobre? Nie, są odrzucane, dlatego że są nasze. Ja mówiłem chwilę o prezydencji. Na przykład my zaproponowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość hasło polskiej prezydencji. Solidarna Europa. Dobre hasło.